We are monsters, we are proud. We are monsters, sing it loud. I pull the hurricane, get out of my bed. Everybody's talking, but it's not in my head. They say, don't be different, be like them instead. They can't keep us down, 'cause we're monster high bred. The clock is striking 13. It's time to cheer for your team. You are the coolest cool by far. So don't be afraid of who you are. 'Cause tonight we're gonna leave our fears behind. We're in it together. Stepping out and we're letting our spirits fly. They see us forever. We gotta do this. You better not don't stop rocking your right to pride. We are monsters, we are monsters, we are proud. We are monsters, sing it loud. Perfectly imperfect, and we do it our way. United, not divided, won't get cast away. They say, go run and hide, but I just gotta say, we drop dead gorgeous each and every day. The clock is striking 13. It's time. We are monsters.
O, cześć, Twyla.
Hej, chłopaki.
Chciałabyś z nami porzucać piłkę?
Nie, dziękuję. Wolę rysować.
No dobrze, jak zmienisz zdanie, to wiesz, gdzie jesteśmy. To pa.
Pa. Co by tutaj narysować? Może kotka albo pieska? O, jaki słodki piesio.
Hał, hał.
Co, zgubiłeś się, maluśku?
Hał, hał.
Oj, przestań, to łaskocze. Chodź tu, malutki. Dobry piesio.
Hał, hał.
Nie masz obroży. Oj, biedactwo moje. Chyba cię przygarnę. Ale nie mogę. W szkole nie można przyprowadzać zwierząt. Chyba że... Rozabella, pójdziemy razem do sklepu? Bardzo chętnie.
Cześć, Tłala, co robisz? O hej, chciałabyś iść z nami do sklepu? No może kiedy indziej. Czemu chodzisz bokiem? A bo ja tak lubię chodzić.
Hał, hał.
Co to było? Co ja nic nie słyszę?
Hał, hał, hał.
Też to słyszę. To ja. Hał, hał. <laughs> Okej, a po co to robisz? Ze szczęścia. A, muszę kończyć. No to pa. Okej, pa. Idziemy? Tak. O, na szczęście nikogo nie ma. A oto mój pokój. Masz, chcesz sobie pobiegać?
Hał, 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 hał. Hał, hał.
Na pewno głodny jesteś. Poczekaj tu, a ja ci coś przyniosę.
Hał, hał. Hał, hał, hał. Hał, hał. Hał. Hał, hał. Hał. Hał, hał, hał. Hał.
Widziałaś film Obecność 2? Nie, jeszcze nie, nie widziałam. Żałuj, bo to jest super. Takie super, to nie wiem. I mam super pomysł. Ej, co to było? Co się stało? Czułam, jakby ktoś mnie lizał po nodze. <laughs> Ciekawe kto. Nie wiem kto. Piesku, przyniosłam ci jedzonko. <gasps> Co się tu stało? Jaki tu chlew? Piesku, gdzie jesteś? Uciekł? O nie, a jak ktoś go zobaczy, muszę go znaleźć. Aj, zapomniałam, że jest sklep zamknięty. Oj, Wenus, zdarza się. Przepraszam, czy wy widziałyście jakiegoś pieska? Nie, niestety nie widziałyśmy. Tutaj jest niedaleko szkoła. Może ktoś inny go widział. A mogę iść z wami? No możesz. Chodź, idziemy. Pomożemy ci go znaleźć.
Pieseczku, gdzie jesteś? Mam dla ciebie jedzonko. No nie ukrywaj się, chodź. Teraz jest lekcja, ale jak będzie przerwa, to możesz się popytać innych. Dobrze, dziękuję. A może ta dziewczyna wie? Voila, co ty robisz? Ja szukam bransoletki. A skąd się wzięło jedzenie na podłodze? Nie wiem, ktoś tu porozrzucał. Cześć, widziałaś może pieska? Pieska? Jakiego? Nazywa się Mike. Jest niebiesko-biały, lubi lizać po nogach. Nie, nie widziałam. Szkoda.
Hał, hał, hał.
<gasps> Maksiu! Jak dobrze, że cię znalazłam.
Hał, hał.
O, to twój piesio. Tak, mam go od dziecka. To fajnie. Ja bym też takiego chciała piesko. Musimy już iść. No to pa i dziękuję. Tłala, czy ty widziałaś tego pieska, ale wcześniej? Prawda, ale był taki słodziusi. Chciałam go przygarnąć. Nie martw się, kiedyś sobie kupisz takiego fajnego pieska. Może i tak. Dobrze, chodźcie do mnie do pokoju. No dobra.
Monster, monster high, monster high, monster, monster high. Come on, don't be shy, monster high. A party never dies. Monster high, monster high, monster, monster high. Freaky, chic and fly, monster high. Where student bodies
Got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Really, you're the fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act.